Hejo, hejo, tu Ola, super, że jesteś na moim kanale. Dzisiaj wam nagram taki fajny odcinek. Spędzacie ze mną cały dzień od rana do wieczora i jest godzina ósma zero zero i my się szykujemy do szkoły. Mam nadzieję, że wam się spodoba, bo no, były tylko stajne vlogi, a już dawno nie było filmu, no to pomyślałam, że taki będzie e, fajny.
Żeby nagrać.
No i dzisiaj jest wtorek i jest dwudziestego siódmego listopada. Dobra, szykujemy się już, myjemy zęby, czeszemy się i się ubieramy i idziemy do szkoły, bo mam pół godziny na ubranie się. To się widzimy, jak się ubiorę lub jak, yy, no nie wiem, no zobaczymy.
Się zbieram. Jest, zobaczy, czy zobaczyliście aparat?
A, no i jeszcze nie wiecie, ale już mam trzy tygodnie aparat na zęby i teraz wam go pokażę. O, tak wyglądał w aparacie. Yy, o,
No.
trochę jest niewygodnie, ale jest okej.
Idziemy się zbierać.
Dobra, ubieramy się, bo mamy już mało czasu.
Do szesnastej dziesięć, może do piętnastej dwadzieścia. Ja już jestem gotowa, założyłam sobie taką białą, taką bluzkę z Bershki. Tylko sobie wzięłam takie czarne dresiki, żeby było mi wygodnie. Zimowe. I idziemy do szkoły.
No idziemy do szkoły.
Bo się widzimy po szkole, bo w trakcie zobaczymy.
Albo się widzimy w trakcie, albo po szkole. To zobaczę jeszcze.
Jest.
No, już skończyłam lekcję.
Ja już jestem gotowa.
Dzisiaj zaczęłam od dziewiątej do szesnastej dziesięć.
W takim i ekspres
Już jestem po lekcji wychowawczej, matma, biologia, biologia już mi zostało trzy cztery lekcje, to się już widzimy po szkole.
na jest
Wracamy.
Dobra, i my już gotowi do stajni. Mam czapkę, kurtkę, taką bluzę i z tyłu mam wielkiego motyla i nie wiem, jak wam to pokazać. Do tego latowe takie, no takie no, wczesny pasek, do tego e, skarpetki takie i do tego buty zimowe, tak. Takie o. I po prostu zbieramy się już do stajni. Już wyjeżdżamy. Jedziemy do stajni i będzie git. Czekajcie. O! Miałam, że mam takie fajne przybitki. Jesteśmy na jedzonku i czekamy na zupę dniową i na brownie i na herbatę zimową. Tu mam pracę domową zapisaną. I jesteśmy.
I mamy zupę dyniową.
Dobra, idziemy siodłać Donka. Jakby coś wam tego nie nagram, bo muszę dziesięć minut go ubrać.
Panego.
A nie mam czasu, jakby coś to sorki, ale się śpieszymy z ubraniem konia, więc niestety nie. No i jeździmy. Tak stępujemy się i... No i tutaj widzicie galop już. Robiliśmy e, takie ten i zapomniałam zmienić nogę. Skapnęłam się już, um, no już jak byłam na innej stronie. No i po treningu ciasteczko z kąskiej cukiereczki. No i wracamy ze stajni.
Ja już kolacyjka.
Dobra, no i my już przyjechaliśmy do domu po stajni, sobie zrobiłam yy, kolacyjkę, taką sałatkę, bo ja zawsze tak robię, ja zawsze.
Zawsze sobie wieczorem jest mała kolacja. Ja będzie no
A jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści. Mam nadzieję, że wam się podobał ten film. Jak tak, dodajcie suba, łapkę, łapkę do góry i pa!